You ready?
Cześć, tu Patryk na robocie.
Five, three, two, one, go.
Weekendowe ogarnianie ogródka. Do koszenia używamy sobie kosiareczki Parkside'a akumulatorowej czterdzieści woltów, dwa akumulatorki czteroamperowe.
Round one.
Prawie że udało mi się skosić całą działeczkę trzystumetrową. Gdybym kosił wyżej, to dałoby radę, bo mamy troszkę mchu na trawie, więc troszkę wskakiwała na wyższe obroty.
Three, two, one, stop. Round two.
Ale myślę, że jest warta tych pieniędzy. Jakbym wrzucił akumulatorki ośmioamperowe, dałoby radę bez problemu, bo tak robiłem dwa tygodnie temu.
Three, two, one, go.
Także mamy drugie koszenie. Kosiareczkę używamy dwa sezony. Także mamy trzeci sezon i nie widzę żadnego problemu poza urwaną rączką od yy, kosza do opróżniania trawy.
Two, one.
Urwała się, więc zamontowałem sobie paseczek na dwa wkręciki i jest nawet wygodniej.
Round three. Five, four, three, two, one, go.
Także myślę, że warte jest tych pieniędzy. Więcej minusów naprawdę nie ma. No mówię, plusów jest więcej jak minusów. Cicha, nie ma kabla, którego możemy przeciąć. Nawet w tamtym roku dziecko mi małe spało przy koszeniu, także nie było problemu żadnego.
Three, two, one.
I bardzo, bardzo polecam tą kosiareczkę.
Round four.
Ktoś ma mały ogródeczek, to myślę, że dołożyć parę złotych i daje radę.
Five, three, two, one, go.
Pozdrawiam, zaobserwujcie kanał, stawcie łapkę i do następnego odcinka. Zapraszam.
Three, two, one, stop. Round five. Halfway.